Sometimes I still hear your voice. It's telling me you'll catch my fall. So how do I feel the ground? I wear my heart, you wear a crown. Wish I wasn't late to know. Stars don't shine when there's only satellites. I feel like hell and you're in paradise. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell hard, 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 hard. Turn up. When I fell for a demon.
A tidal wave with no remorse. I try to fix, you made it worse. Light up the match and burn some more. I see the angel in his eyes. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon.
I set myself on fire just to keep you. Feeling my heart was so tired, but what have we become?
Too sick, I got a sick flow. Waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
I set myself on fire just to keep you. Feeling my heart was so tired, but what have we become?
I set myself on fire just to keep you warm. But in my heart was so tired of what have we become?
Too sick, I got a sick flow. Waking up every day trying to get through. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
Too sick, I got a sick flow. Waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low, you know the info.
Sul, sul, moi mili, a właściwie to dzień dobry. Dzisiejszy odcinek zaczynamy co prawda od Belli, ale z pewnego powodu lepiej, że zaczniemy od niej. Jak wiecie, po jej minie dowiedziała się o całkowitej zdradzie naszego Mortimera i już nie będzie odwrotu w tym wypadku. Muszą się rozstać. No ale w sumie też jakby spojrzeć z perspektywy jej wydarzeń, no to zebrała to, co sama nasiała. Ona też nie jest bez winy. Więc ja tu już sobie zaraz przejdę do rozgrywki. I jak możecie w sumie zauważyć, ona jest wściekła z powodu niewierności w miłości, że dowiedziała się o zdradzie. Formalnie nawet już tutaj mamy potencjalne dwie kandydatki, które są winne zdrady, chociaż Summer tak jeszcze... Niby ona tutaj całowała się z Mortimerem bliżej siebie po dobrej imprezie, więc tutaj akurat może nie ma tego. Natomiast jeśli chodzi o naszą Nani, nazwałem ją Nathaniel w cutscence, jącząca uraza. Bella żywi głęboką urazę wobec Simki o imieniu Nani. Trudno jej wybaczyć i zapomnieć przeszłość. Przebywanie w jej towarzystwie może więc być niełatwe. No, ukradła jej partnera. <laughs> Więc to jedno. Co prawda one się nie poznały, ale spokojnie jeszcze się poznadzą. Poznają się jeszcze na pewno. Natomiast nasza tutaj Bella musi iść do Mortimera. Natomiast ja bym chciała, żebyś ty, kochana Mahidevran, ogarnęła tutaj dla małego Henry'ego jedzenie. Natomiast Jak możecie zauważyć, nie mamy Kasandry. Kasandra się wyprowadziła, a jako że jest żoną teraz Markosa. Niemniej tutaj też raczej szybko to małżeństwo się zakończy i wróci do domu. Natomiast na tą chwilę powiedzmy nasz Mortimer i Bella się oficjalnie rozstaną.
Sawata, Lima, Seneke Belinda Grinia.
Rifa.
Więc może tutaj jeszcze niech Mortimer powtórz stare argumenty. No nie wiem, czy to by podchodziło pod to. Okej. Dobra. Jeszcze co ja bym chciała w sumie? Ja bym nie przyznawała się do wierności, bo jednak... A może wyjaśni powód zdrady? Czemu nie? I co by tutaj mu wybrać? <laughs> No na pewno nie został odurzony. Myślę, że prędzej znużenie i nuda. To bym dała. Au. To musiało boleć chyba.
Flan Thenip Ota. Oh.
Gasha, Gadish, Fami Mob?
Okej, jeszcze tutaj może coś bym mu kliknęła.
Louis Barpa.
Momencik, ja tutaj sobie spróbuję lepiej kliknąć to. I tak, na pewno nie przeprosimy, ale jeszcze z tych... Mi pokazuje tu sumer, a w tym, jak miałam w kasie, to miałam, znaczy nie w kasie, później miałam inną, ale dobra, no też może to nie. Sumarycznie, no dopadł go chyba kryzys wieku średniego, bo niestety też stracił pracę. Jak on nam się teraz wyprowadzi, więc będzie bezrobotny. Nie wiem, czy te panie go tak chętnie przyjmą. To może oprócz tego, może to, że dał się uwieść i nie zdołał się oprzeć. No, myślę, że to by było coś w tym stylu.
Wosha Brehe, Kiniku, Swarspa,
Ah. <laughs> Pana Ifil Steve.
Wabi, Agasha Gore,
Oh.
No, Bella za bardzo nie wierzy, więc ja bym chciała, żeby po prostu się rozstali. I co by tutaj wybrać? Ja bym myślała, że on by pewnie powiedział coś w stylu, że no Bella się jednak ostatnio oddaliła, zmieniła, więc, a ona natomiast, że no jednak ją zdradził. Więc tu zdrajca pójdzie. <laughs>
Chikathar? Zorpal, Harki, Oof, Charb, Wichum.
Harpo. Oh.
Więc na pewno tutaj będziemy chcieli wyprowadzić go. Natomiast może nawet teraz to zrobimy, że separacja, wyprowadź gdzie indziej. Ciekawe jak to, bo ja tego nie robiłam, więc mogę o tym nie wiedzieć. Więc no niestety rozstanie dosłowne. Natomiast Bella, ty byś chciała pewnie coś ugotować z okazji zimowej fiesty. Wystawny posiłek i niech to będzie kolacja z rybą. Co prawda mamy dość wczesną porę. Zatem tak, ty będziesz chciał na pewno trochę odreagować. Momencik, możemy? Możemy. I chciałabym, żebyś tutaj społeczne troll na forach, niech on sobie tutaj użyje trochę życia. W okazji bym musiała mu tutaj głód ogarnąć, natomiast Ivy, z tą Ivy, Mahidevran, ty chcesz się zdrzemnąć? Ja myślę, że to akurat nie będzie twój konik na dzisiaj. Ja bym chciała, żebyś się przebrała i może coś... Właśnie, co by jej tutaj dobrać takiego fajnego? Może ten strój. I tobie też byśmy zmienili strój. A, no możemy mu wręczyć prezent. I może coś... Nie, tutaj akurat ich nie rozstaniemy. Ale zapytać, czy chce mieć dzieci.
Storm of Flame.
Zwłaszcza, że no tutaj będziemy planować wyprowadzkę jak już. W ich wypadku. Też byś mógł się przebrać, może zmienić strój na coś takiego. I ja bym chciała, żebyś może nie prezent, bo nie wiem, czy coś masz tutaj w wyposażeniu w sumie. No tego to ci sprzedam od razu. Popraw może humor jej. Z romantycznych cenny prezent. Ja tutaj myślę, że jakiś elegancki może zegarek albo... Nie, elegancki zegarek. Ona będzie potrzebowała zegarka <laughs> za jakiś czas. Więc tutaj skorzystamy z tego. Bella tymczasem sobie ogarnia, więc powoli to ogarniamy. Młody, ty byś chciał tutaj chyba albo się usiąść, bo to chyba powinno być odwrotnie, ale powiedzmy, że może tak być nawet, że nasza tutaj kochana Mahidevran ma niezłą krzepę. Już mi się wydaje, że w tych butach to trochę jej wydłuża tą animację, ale bo Bella tam kurczę wkurzona przy gotowaniu. No pokaż. No i jaki ładny zegarek. Od razu lepiej. Dobra, to my was wyślemy tutaj może do góry. Właśnie, jeszcze przy okazji spojrzę, jak to wygląda z zimą. No 11, czy jeszcze takie 3 dni. Okej, widzę tutaj zim. Dobra, niech sobie pofiglują. W tym czasie Mortimer, ja bym chciała, żebyś ty jeszcze coś jednego zrobił. Napełnił tutaj tą miskę dla tego zwierzaka. Ja chyba zaraz im zrobię screena. Jak tak patrzę, jak ładnie się całują, no to...
O, proszę. Natomiast ty, Bella, już tam kończysz? No dobra, widzę, że powoli kończy. Więc co byśmy mogli to... No ja im dzisiaj miałam dawać wolne, ale nie wyszło. Więc może zaprosimy naszą tutaj Brytanii. Okej. I gdzieś tu był Guljamal. Guljamala też zaprosimy. Przynajmniej rodzice naszej tutaj Mahidevran przybędą. Okej, czyli powiedzmy za niedługo będą, więc ja bym cię wysłała, żebyś załatwiła swoje sprawy w gniewie, a Mortimer tutaj ogarnie przyjęcie gości. Ja tylko sobie tutaj obstawię tą ścianę, więc przyjazne, może nie tutaj, to miałam ostatnio. No dobra, rozmawiaj o dynamice rodziny, czemu by nie? Guljamal też już biegnie, więc powiedzmy mamy to w miarę ogarnięte. Tylko sobie jakoś obrócę ściany. Wiesz, oni też coś w gniewie są, zwłaszcza nasza tutaj Brytanii, więc myślę, że ją trochę uspokoimy, jeśli to będzie możliwe. Pochwal wygląd. Ja bym chciała, żeby ona zmieniła tutaj strój, ale może ja jej szybko zmienię. Okej. My mamy wszystkie czarne takie ubrania, więc myślę, że coś takiego by mogła tutaj ubrać. W tych klapkach, no okej, powiedzmy, że Mortimer jakieś klapki miał na zbyciu. Więc tutaj ogarniemy to. Guljamal, ty też byś mógł sobie zmienić strój. Ale nie wiem, czemu wam zimno. No, z drugiej strony oni nie mieszkają na Sulani, więc to by tłumaczyło, czemu im zimno. No, ale nasza Mahidevran nie zastosowała antykoncepcji.
Wanna fish? Balafoy.
No okej.
Ooh.
Bella tymczasem na pewno by chciała też kłócić się o metody wychowawcze i jeszcze na pewno to akurat nie. Aha, czy on by musiał się wyprowadzić tak naprawdę. No dobra, to w takim razie co bym chciała jeszcze tutaj? Takich może właśnie tutaj. Czyli możemy sfinalizować rozwód i poprosić o wyprowadzkę. Tylko wyprowadzka to jest chyba to, co przed chwilą próbowałam. Więc tak, może sfinalizujemy ten rozwód najpierw, a potem właśnie tą przeprowadzkę. Momencik, to było tutaj. Okej. Myślę, że po prostu oni by to zrobili.
Oh, M.
Na pewno nie będziesz prosić o radę, to tutaj sobie usiądziesz z naszym Aleksandrem. Najpierw ty tu, a Tutaj Guljamal. Przy okazji jeszcze bym może tutaj gdzieś usadziła Aleksandra. Już boję się, jak on jest ubrany. O, jeszcze ty chcesz na randkę? No nie teraz. I nie wiem, co ci się stało z włosami, ale obstawiam, że domyślam się, co jest grane. Natomiast ja bym chciała... O, <laughs> jeszcze tutaj nasza Tani tak pokazuje tym telefonem, jakby też dowiedziała się, że no Świr, tyś zaszalał na starość, jak nie powiem co. I ta jego mina, że och. No dobra, skorzystamy z tego, żeby... Tak, finalizujemy. A ona pójdzie. No dobra, niech tak będzie. Aleksander, ty mógłbyś się ubrać, mamy gości. Ja rozumiem, że to są poniekąd twoi przyszli teściowie. Tak, to się chociaż ubierz porządnie. Oni poszli na rozprawę sądową, więc tutaj nasza Mahidevran i Aleksander, tylko ja mu bym zmieniła trochę miejsce. Dobra, tutaj niech sobie usiądzie. Dawaj na wystawny posiłek. Mama na pewno udziela jakichś pokrętnych rad. Więc tutaj na pewno chcemy naprawić złe relacje. Oni wszystko wiedzą, tylko że chcą mieć dobre relacje przed wyprowadzką. Być może to będzie Sulani, być może inne miejsce. No ale powiedzmy, że tutaj chcą naprawić relacje, mieć dobre relacje z rodzicami i nie tylko. Więc tak, na pewno tutaj chcemy z mamą porozmawiać. Z przyjaznych, popisuj się zwierzakiem. I może tutaj jeszcze z przyjaznych, tylko gdzie to mi tutaj uciekło teraz. A jeszcze mogę tutaj jej z tych... No dobra, może później trochę to ogarnę. Natomiast ty będziesz chciał jeszcze naprawić sobie relację z przyszłym teściem. Pogawędka. Dziel się ekscytacją z okazji zimowej fiesty. I jeszcze na pewno będziemy tutaj chcieli, się tak to ładnie ogarnę, opowiedzieć może historię? Może baśń o trollu. <laughs> Powiemy to akurat właśnie Guljamalowi. Mam nadzieję, że zrozumie tą ironiczną kwestię. No i oczywiście będzie chciał się przesiąść. Tymczasem zobaczymy, jak tam nasza parka. Widzę, że to mi trochę zajmie. Więc może jeszcze tutaj ogarniemy.
Weibo!
O, a co tobie tam wyskoczyło? A, pewnie wszystkie te tradycje powoli spełniasz. Okej, jeszcze bym chciała tutaj emocji. Rozmawiaj o niepewnościach. W sumie ty byś chciała entuzjazmować się kradzieżą, ale nie kradniesz obecnie. Natomiast tutaj jeszcze będziemy rodzinny całus, a może być. Rodzinny całus też może być.
Fazu
Ty jesteś śpiąca w ogóle chyba. Ja ci może zrobię kawę, coś czuję. Gdzie tutaj było możliwość kawy? Zapas dzbanek i weźmiemy tutaj może piernikowe latte. Natomiast niech panowie sobie tutaj jeszcze porozmawiają. Narzekaj na rodziców. No w sumie twoi rodzice są tak udani, że... Ech. I może jeszcze tutaj zapytaj o życie uczuciowe. A czemu by nie? Porozmawiasz z teściem na temat związków, jak tutaj panie sobie ogarnęły. Natomiast już Bella wróciła. Okej. Czyli mamy sfinalizowany rozwód. Jeszcze sobie to oczywiście sprawdzę, żeby nie było. I tutaj Bella, już patrzymy. Niechęć po rozwodzie. No, czyli się rozwiedli. Okej, a jakbym chciała, żebyś się wyprowadził teraz. Mortimer to znów mnie wyrzuci, czy nie wyrzuci? Formalnie jak tak, to byśmy musieli go traktować jako NPC-ka, coś mi się zdaje. O, na pewno policzek twarzy będę chciała jeszcze. A jak nie, to powiedzmy poza odcinkiem to... O. No to by się to akurat należało. Dwie kobiety, kurczę, no może nie jednego dnia, ale... Okej. No dobra, czyli tak nie możemy. Czyli go trzeba będzie jakoś wyprowadzić, ale innym sposobie. Okej, tak to też nie. Jeszcze tylko mu sprawdzę, czy teraz jakbym chciała... O, dobra, to nie to. Okej. Wiecie, jak sobie chcę to tylko sprawdzić odnośnie tutaj pewnych aspektów, ale widzę, że żeby go teraz wyprowadzić, to bym musiała to zrobić zwyczajnym sposobem, ale chyba tak nie mogę. Słuchajcie, jeszcze raz sobie tutaj zerknę. No dobra. Zatem tak, Mortimer sobie pójdzie spać, ja go potem przeniosę do innej rodziny, więc ostatni raz tutaj się śpi i na pewno nie będziesz chciał ją policzkować twarz, bo tego bym nie zdzierżyła. Natomiast ty się może przebierz, zmień strój na coś takiego i może się tam wyżalisz właśnie Brytanii. Zapytaj, jak minął dzień. Zwłaszcza, że no tutaj reszta się rodziny jakby dogaduje, więc ty tutaj sobie usiądziesz i a może pójdziesz zaparzyć tą kawę. Natomiast Bella tutaj będzie chciała pogadać z tobą, Brytanii. Okej, przyjazne. O, dyskutuj o wampirach. Oni tutaj sobie usiedli, kurczę, trochę w za dużej odległości.
Bula Shaka Teeb.
Natomiast przy okazji spróbujemy tutaj naprawić relacje.
Luna. Bouchard. Ah. Boningravi?
Ah, and Fabi.
I może jeszcze tutaj
<laughs> Oh, yeah. Baby. Safario. Cebu on Bob.
przyjazne.
Sigluna Vul. Bifanje Yipka.
Plotka, plotkuj o innych simach.
Oh, that's a May.
Ja bym chciała oczerniać jak już.
Bibisaba, Varric, Abnel.
Szepcz, albo no, o, szepcz na temat gwiazd. Na temat Brytanii. Myślę, że tu panie sobie trochę pogadają jeszcze przez chwilkę. A jeszcze co bym spróbowała do syna zagadać. Nie wiem, czy to mi się uda. Związki. Spróbuj wyjaśnić rodzicielski spór. Ciekawe, czy coś jeszcze można tak ogarnąć. Nie, tu akurat nie chcemy tego ogarniać w taki sposób.
Vivadeso.
O, pan Denis jeszcze dzwoni, a co on chce? Hej Kabella, coś czuję do Simki o imieniu Angela Przyjemniak. Jak myślisz, czy warto spróbować? Tego co kojarzę, ona jest młodą dorosłą, on jest seniorem. No, zaryzykujmy, tak, miłość wisi w powietrzu. Zobaczymy, co na to on powie. Czy jakaś jest ogólnie taka reakcja? No na razie nie, natomiast my tutaj z Finą, bo jesteśmy... Ona jest po rozwodzie, więc może tak inaczej na to patrzeć.
Oricep Orize.
O kurde. Okej, może jeszcze takie z tych przyjaznych. Narzekanie. Narzekaj na życie uczuciowe. Natomiast ty, Mahidevran, ja bym chciała tutaj jeszcze, żebyś zanim rodzice wrócą do domu, chciałabyś... Nie, no akurat to nie. Ale chcieliście by na pewno coś z przyjaznych. Komplementy, wygłoś mowę zachęcającą.
Shuna Glabe. Torib. Weezok.
I może usadzimy w miarę... O, Mahidevran osiągnęła drugi poziom charyzmy i przy okazji kręci jej się w głowie. To chyba będzie dobry moment, żeby zakończyć odcinek. Zwłaszcza, że no, jak zauważyliście, jesteśmy po rozwodzie Belli i Mortimera. Więc mimo, że tak mieliśmy nadzieję, że ich związek przetrwa i sumarycznie nasza Mahidevran nie opuści tej rezydencji świrów, natomiast my będziemy chcieli formalnie, żeby oni mieszkali trochę w innym miejscu, żeby od rodzinki się <laughs> ogarnęli. Jak tak patrzę na widę naszej tutaj Brytanii, to też mam wrażenie, że się trochę już przejadło jej bycie u świrów, więc w następnym odcinku się przeprowadzimy do innego domu, że fizycznie tutaj Nasza Bella zostanie praktycznie sama, ale może to się jakoś zmieni. I na tym jakże ładnym obrazku kończymy ten odcinek. Myślę, że dramatów nie było. Może ostatnie odcinki były dość dramatyczne. Planuję nieco to zmienić. Jak zauważyliście, nasza Bella uśmiechnęła się o dziwo, ale ten uśmiech jest taki przez łzy. Formalnie raczej będzie tutaj mieszkać sama, bo Mortimer się oczywiście wyprowadzi z tego domu. W sumie Cassandra być może wróci do domu, ale to nie jest takie pewne. Natomiast jeśli chodzi o Mahidevran i Aleksandra, oni również się wyprowadzą, więc to jest ostatni ich tutaj dzień w rezydencji świrów. Gdzie się wyprowadzą, to akurat niedługo się dowiecie, zatem do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, pa pa!